Nie sądźcie siebie nawzajem. List świętego Pawła do Rzymian, rozdział 14, werset 1 stwierdza Zaś tego, kto jest słabym w wierze, przyjmujcie, ale nie do rozstrzygania dyskusji. Paweł ostrzegł świętych w Rzymie, aby nie sądzili ani nie krytykowali swoim wiary. W tym czasie, ponieważ zarówno ci, którzy byli bardzo wierni, jak i ci, którzy nie byli tak wierni w kościele w Rzymie, zaczęli się wzajemnie krytykować. Jeśli tak się stanie, musicie szanować swoją wiarę i pozbyć się wszelkich krytycznych postaw wobec sług Bożych. Do Boga, a nie do Was, należy wychowywanie i budowanie Jego sług. Nawet w kościele Bożym. Wśród wierzących powstaje wiele problemów. Jeśli spojrzymy na ich wiarę, możemy znaleźć wszelkiego rodzaju wiarę. Niektórzy byli związani z prawem przed ich odkupieniem, a zatem nadal mają ślad swojej starej legalistycznej wiary. Niektórzy chrześcijanie przywiązują dużą wagę do wybiorczego jedzenia. Na przykład tacy ludzie mogą być przekonani, że nie wolno im jeść wieprzowiny. Inni mogą być przekonani, że muszą przestrzegać szabatu w każdych okolicznościach, ale musimy rozwiązać te różnice w naszej wierze w sprawiedliwość Bożą i nie krytykować się nawzajem w tak drobnych sprawach. To jest sedno tego, o czym mówił Paweł. Paweł naucza w rozdziale 14, że nie powinniśmy krytykować słabości naszych współwyznawców, jeśli mają wiarę w sprawiedliwość Bożą. Dlaczego nie? Ponieważ chociaż słabi wierzą również w sprawiedliwość Bożą. Biblia uważa za cenny lud Boży tych, którzy zostali odkupieni z grzechów poprzez wiarę w sprawiedliwość Bożą. Choć mogą się wydawać nawzajem niedoskonali, Bóg jednak nakazał im nie krytykować wiary innych wierzących. To dlatego, że chociaż mogą oni być niedoskonali w ciele, wciąż stają się dziećmi Bożymi przez wiarę. Wiara wszystkich się różni. Wersety drugi i trzeci stwierdzają: Przecież jakiś wierze, że może zjeść wszystko, a ten, co jest słabym, je jeżyny. Kto je, niech nie lekceważy tego, co nie je, zaś kto nie je, niech nie sądzi tego, co je, gdyż dobrał go sobie Bóg. Wśród sług Bożych może być różnorodność w wierze w Jego sprawiedliwość i podążaniu za Nim. Wiara w Zbawienie jest taka sama, ale ilość wiary w Jego Słowo może się różnić. Jeśli ktoś był legalistą, zanim narodził się ponownie przez wiarę w Ewangelię sprawiedliwości Bożej, potrzebuje czasu, aby porzucić swoją sprawiedliwość, całkowicie uwierzywszy w sprawiedliwość Bożą. Ludzie ci zwykle przywiązują dużą wagę do przestrzegania Szabatu, ale nie powinniście ich krytykować, ponieważ oni również wierzą w sprawiedliwość Bożą. Bogu podoba się wiara tych, którzy znają i wierzą w jego sprawiedliwość. On wziął ich za swój lud, dlatego ci, którzy naprawdę wierzą w sprawiedliwość Bożą, powinni dołożyć wszelkich starań, aby żywić swoich współwyznawców sprawiedliwością Bożą zamiast krytykować słabość ich wiary. Nie możemy osądzać sług Bożych. Werset czwarty mówi Kim ty jesteś, że sądzisz cudzego sługę, dla swojego własnego pana stoi lub pada, ale zostanie postawiony, bo Bóg jest władny go postawić. Musimy uznać sług Bożych, których Bóg uznał, a także ich wiarę. Czy krytykujecie i osądzacie sług Bożych, żyjąc swoim chrześcijańskim życiem? Wtedy Bóg jeszcze bardziej upomni waszą wiarę. Jeśli osądzacie wiarę tych, których Bóg uznaje tylko dlatego, że ich nie lubicie, to wspinacie się na tron sądu Boga i sądzicie Jego sług. To nie jest w porządku. Powinniście raczej z wdzięcznością przejmować nawet tych sług Bożych, których nie lubicie, i podążać za ich przewodnictwem, wielbiąc sprawiedliwość Bożą. Bóg musi aprobować naszą wiarę. Powinniśmy mieć prawdziwą wiarę, która zasługuje na pochwałę i nagrodę Boga. Ponieważ Bóg pozwolił nam poświęcić nasze życie Jezusowi Chrystusowi, dziękujemy Mu za Jego sprawiedliwość. Musimy uznawać tych, których Bóg uznaje, a nie uznawać tych, których Bóg nie uznaje. Mam nadzieję, że uwielbiacie Boga, wierząc w Jego sprawiedliwość, zamiast podnosić własną sprawiedliwość. Mam nadzieję, że Bóg uzna waszą wiarę. Wtedy zostaniecie podniesieni z powodu wiary w Jego sprawiedliwość. Jeśli oni również wierzą w sprawiedliwość Bożą. Gdyż oto jakiś bada dzień obok dnia, a inny każdy dzień bada, niech każdy zostanie przekonywany we własnym sposobie myślenia. Ten, kto jest świadomy dnia dla Pana, jest świadomy, a kto nie jest świadomy dnia dla Pana, nie jest świadomy. Kto je, je dla Pana, bowiem dziękuję Bogu, a kto nie je, nie je dla Pana oraz dziękuję Bogu. List świętego Pawła do Rzymian, rozdział 14, wersety 5-6. Wśród Żydów byli ci, którzy zostali zbawieni przez wiarę w Chrystusa. Naszego Pana Ewangelii, wody i ducha. Wielu z nich, choć wierzyło w Jezusa, nadal było związanych prawem. Ale oni byli już sługami sprawiedliwości Bożej, ponieważ cokolwiek robili, aby przestrzegać prawa, robili to, aby głosić sprawiedliwość Bożą. Dlatego Paweł powiedział: i stałem się dla Żydów jako Żyd, abym Żydów pozyskał dla tych pod prawem jakby będący pod prawem abym tych pod prawem pozyskał a dla tych będących bez prawa jakby będące bez prawa nie będąc bez prawa Boga lecz pod prawem Chrystusa abym bezbożnych pozyskał Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian rozdział 9 wersety 20 21 nie możemy ani ignorować, ani odrzucać wiarę w wierzących w sprawiedliwość Bożą. Jeśli wierzą w sprawiedliwość Bożą i służą Mu, musimy uznać ich za sług Bożych. Sprawiedliwi będą żyć dla Pana. Wersety 7, 9 stwierdzają, gdyż nikt z nas dla samego siebie nie żyje i nikt samemu sobie nie umiera, bo jeśli żyjemy, żyjemy dla Pana. A jeśli umieramy, umieramy dla Pana. Zatem, jeśli żyjemy i jeśli też umieramy, jesteśmy Pana. Żyjemy z Chrystusem i umieramy z nim, ponieważ zostaliśmy zbawieni od wszystkich naszych grzechów i otrzymaliśmy nowe życie, wierząc w sprawiedliwość Bożą objawioną w Ewangelii. Wszystkie stare rzeczy przeminęły w Chrystusie i staliśmy się nowymi stworzeniami. Prawdziwie wierzyć w sprawiedliwość Bożą oznacza poznać i uwierzyć w prawdę, że należycie do Chrystusa. Zatem ci, którzy wierzą w sprawiedliwość Bożą, nie mają już nic do czynienia z tym światem i zamiast tego zostali sługami Boga. Jeśli zostaniecie sługami Boga, podniesiecie go wysoko, pokochacie go, będziecie żyć dla jego chwały. I będziecie Mu wdzięczni za to, że pozwolił Wam żyć w ten sposób. Czy naprawdę należycie do Chrystusa? Ci, którzy wierzą w Ewangelię wody i ducha, zostali ukrzyżowani z Chrystusem i zostali przywróceni do życia wraz z Nim. Bez względu na to, czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Chrystusa dzięki sprawiedliwości Bożej. Pan stał się Panem zbawionych. Nie powinniśmy osądzać współwyznawców. Jest napisane w wersetach 10:12: Zaś ty, dlaczego sądzisz Twojego brata, lub także ty, dlaczego lekceważysz Twojego brata. Wszyscy staniemy przy trybunie Chrystusa, ponieważ jest napisane: Ja żyję, mówi Pan, dlatego dla mnie zegnie się każde kolano i każdy język przyzna się Bogu. Zatem więc każdy z naszych zda rachunek Bogu za samego siebie. Ponieważ Chrystus, nasz Bóg, żyje, pewnego dnia oklękniemy przed nim i wyznamy wszystko. Dlatego nie wolno nam zasiadać w sądzie i sądzić naszych braci i sióstr, ale musimy skromnie stać przed Bogiem. O wiele ważniejsze jest życie dla woli Boga niż wzajemne osądzanie i potępianie siebie w Jego Kościele. Jeśli osądzamy i potępiamy w słabości naszych braci i sióstr, będziemy sądzeni za własne słabości przed Bogiem, dlatego musimy uświadomić sobie, jak dobrze żyć razem dla woli Bożej wspólnie w Jego Kościele. Prawdziwa wiara buduje współwyznawców i dąży do sprawiedliwości Bożej. Pamiętajcie, że fałszywa wiara porzuca sprawiedliwość Bożą i tylko buduje swoją własną sprawiedliwość. A Wy, czy z wiarą dążycie do sprawiedliwości Bożej, czy też dążycie do sprawiedliwości własnego ciała? Musimy budować wiarę innych. Wersety 13-14 Dlatego nie sądźmy już jedni drugich, ale raczej to postanówcie, by nie sprawiać bratu obrazy lub zgorszenia. Wiem i jestem upewniony w Panu Jezusie, że nic nie jest nieczyste dla samego siebie. Chyba, że dla tego, co uważa, że coś jest nieczyste. Dlatego jest nieczyste. Ponieważ istnieje różnica w ilości wiary między wierzącymi w sprawiedliwość Bożą, powinniśmy pracować nad budowaniem wzajemnej wiary poprzez wzajemne pouczanie w wierze. Daje to wzrost wierzącym w sprawiedliwość Bożą. Jeśli naprawdę żyjemy dla Boga i Jego sprawiedliwości, wszyscy jesteśmy Jego ludem. Jeśli jesteście chrześcijanami wierzącymi w sprawiedliwość Bożą. Możecie zrobić wszystko dzięki wierze w słowo Boże. Jeśli nie możecie, dzieje się tak dlatego, że dążycie do własnej sprawiedliwości, zamiast sprawiedliwości Bożej. Dążenie do własnej sprawiedliwości, w sprawiedliwości Bożej, jest jak ściganie świata i posiadanie złej wiary. Ci, którzy szukają własnej sprawiedliwości, chociaż są zbawieni przez wiarę w sprawiedliwość Bożą, Żyją jak wrogowie Boga. Bóg chce, aby ci, którzy zostali zbawieni przez wiarę w Jego sprawiedliwość, kontynuowali przestrzeganie Jego sprawiedliwości przez całe życie. Zachowujcie się w zgodzie z miłością. Wersety 15, 18 mówią: Bo jeśli twój brat został zasmucony z powodu pokarmu, już nie zachowujesz się w zgodzie z miłością. Nie niszcz twoją potrawą tego, za którego umarł Chrystus. Zatem niech nie będzie profanowane wasze odpowiednie zachowanie, bowiem królestwo Boga nie jest pokarmem i napojem, ale sprawiedliwością, pokojem oraz radością w duchu świętym. Kto w tym służy Chrystusowi, miły jest Bogu oraz wiarygodny dla ludzi. Ci, którzy zostali zbawieni przez wiarę w sprawiedliwość Bożą i żyją, aby ją szerzyć, nie gardzą Jego ludem ze względu na jedzenie. Czasami przenosimy jedzenie do dzielenia się i mamy wspólnotę w miłości. Ale Pan ostrzega nas przed wykluczaniem biednych braci i sióstr i dzieleniem się tylko pomiędzy bogatymi, ponieważ mogłoby to doprowadzić do potknięcia się naszych współwyznawców. Błogosławieństwa, którymi Bóg obdarzył wierzących w Jego sprawiedliwość, pozwalają nam podążać za sprawiedliwością Bożą, mieć pokój ducha, który daje Ewangelia wody i ducha, i być w stanie służyć Panu razem, dzieląc się radością, którą On dał. Ci, którzy są bogaci, powinni zatem zdawać sobie sprawę, że wszystkie ich bogactwa pochodzą od Boga i dzielić się nimi z innymi, aby służyć Ewangelii i wspólnie przestrzegać sprawiedliwości Bożej. Bóg jest zadowolony i miłuje tych, którzy żyją takim życiem. Starajcie się budować innych. Wersety 19-21 mówią. Zatem więc ścigajmy sprawę pokoju oraz te dla wzajemnego budowania. Ze względu na pokarm nie oddalaj dzieła Boga. Wprawdzie wszystko jest czyste, ale nieczyste dla człowieka, który je pośród zgorszenia. Szlachetnie jest nie jeść mięsa, nie wypić wina, ani nie robić nic, przez co twój brat się gorszy, obraża, albo staje się słaby. Dawno temu, w tak starożytnych miastach jak Rzym i Korent, ludzie sprzedawali żywność, którą niegdyś składano w ofierze bożkom. Niektórzy wierzący w sprawiedliwość Bożą kupowali takie mięso i je jedli. Następnie, niektórzy współwyznawcy, którzy słabo wierzyli w Kościół Boży, uważali, że jedzenie takiego mięsa jest grzeszne. Oto dlaczego Paweł powiedział: ze względu na pokarm nie obalaj dzieła Boga. Werset 20. To samo dotyczy wina. Niektórzy wierzący nie martwili się zbytnio o picie, ale Paweł upominał, że jeśli takie zachowania osłabią wiarę współwyznawców, dobrze byłoby, gdyby przestali obrażać swoich współwyznawców swoim piciem. Dzieje się tak również wśród nas, dlatego musimy żyć naszym chrześcijańskim życiem w sposób, który buduje innych i poszukuje sprawiedliwości bożej. Dzisiaj mogą pojawić się problemy dotyczące jedzenia tego, co było używane jako ofiary przodkom i lepiej nie jeść tego rodzaju pokarmu ze względu na słabych w wierze. Miejcie wiarę w sprawiedliwość bożą. Wersety 22 i 23 stwierdzają, Ty masz wiarę miej ją wobec Boga dla samego siebie. Bogaty ten kto nie sądzi samego siebie w czym wybiera, ale temu, co się waha, jeśli bez jadu, poczytuje mu się to za winę, gdyż nie jest wiary. Zaś wszystko co nie jest wiary jest grzechem. Ci, którzy wierzą w sprawiedliwość Bożą, mają prawdziwą wiarę. Wiara w sprawiedliwość Bożą jest daną przez Boga wiarą, która oczyszcza wszystkie nasze grzechy. Dlatego chrześcijanie muszą wierzyć w sprawiedliwość Bożą i mieć przekonanie o swojej wierze w Jego sprawiedliwość. Pismo Święte mówi nam, że naśladowanie Boga bez wiary w Jego sprawiedliwość jest grzechem. Wszystko, co zostało zrobione bez wiary, jest grzechem. Wiedząc, że wszystko, co zrobiono bez wiary w sprawiedliwość Bożą jest grzechem, musimy bardziej wierzyć w Jego sprawiedliwość. Biblia mówi, temu co się waha, jeśli bez jadu, poczytuje mu się to za winę. Wszystko jest czyste, jeśli jecie z wiarą w sprawiedliwość Bożą, ponieważ Bóg stworzył każdą roślinę i zwierzę. Musimy zrozumieć jak ważne jest abyśmy wiedzieli i wierzyli w sprawiedliwość Bożą. Musimy także budować naszych narodzonych ponownie wierzących i szanować ich wiarę.